Dobrze, witam was wszystkich, tu M. Tak, to ja. Zagramy sobie dzisiaj w Company of Heroes. Mam wszystkie części, co ja odblokuję potem, na nie mam ochoty. mam już wszystkie dawno temu, więc tak... Nie pamiętam dokładnie czwartej, szóstej misji. Ale pierwsze jak najbardziej. Dobrze. Nie kiedy. Obejdzcie sobie tego intro. <laughs> tak. Ładowanie jest dość długie, bo ta mapa nie jest tak. Straszne, ale no też... Będzie po angielsku, niestety, bo na Steamie da tylko English version albo niemieckie, albo ruskie, albo francuskie. Wszystkie po polsku, dobrze. Będę tak mniej więcej tłumaczył, co chodzi dla tych, którzy nie mają. <laughs> Angielskiego. Tak moja ulubiona firma prezentuje. Relika też. To są moje dwie ulubione firmy i podobnieństwo. <laughs> Trochę mnie jeszcze chrypa. <laughs> tak. Oto sławna, właśnie relika ten. Zawsze jest mina, ale w tym przypadku jest używana inaczej, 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 estetycznie. Mina jest zawsze. Możecie to zauważyć. A w tym przypadku ta mina ma powstrzymać marki nad, nad nim. Ale to jest sprawdziłem Srogo, dobrze. się przymknę. Będę tylko tłumaczył angielskie dialogi. Tak, polski, polski, A, są. So. A to proszę bardzo. Tak, on każe im się nie zatrzymać, bo tam są czekający. i tak dalej. Trzeba być przed ciebie. Oczyścić łódkę. Go, go, go. Raz, raz, raz. To jest tak trochę... Szereg więc Jaran E, Jaran Ryan No, jak było napisane to... to byłoby z oryginalnej... ...imów... To zostało nagrane przybliżone To się z jak mamy wychodzić To jest coś szeroka, a to wyszedłem no, w Firefly To jest rufem zwykły z M4A1R

Idźcie przy ciemni, utrzymujcie się. To było odliczenie do banku. Nie utrzymujcie się, to jest klikanie Aibel Zdamy radę. Utrata jednego członka załogi nie jest, znaczy to nie jest za nim problemu. To jest tak pokazane, nie? Mm. Bardzo mi chyba do 15 osób. 10 osób. Tak, mamy ich doprowadzić jedno, co mam odostrzałem. Mamy dotrzeć tu, nie wiem, zbierać. O, już mogliśmy. Tak, I ich po prostu rzucamy od tak sobie Nikido. Chcę snipera uratować. Sniper jest bardzo ważny. Tak, Sniper w tej grze jest najsilniejsze jednostka, jeżeli chodzi o piechotę, nie pod względem samego strzału, tylko pod względem obrażeń, jakie zadaje. Samo obrażenie w nie są masakryczne, ma, ma hita, ma każdą piechotę, to ma wolne reload. Trzech takich ludzi, trafi skutecznie w gniazdo ckm bo gniazdo ckm bo są przez trzech ludzi tylko. jest to bardzo proste. Więc ja muszę przed nimi po prostu puszczać taką armię, że... mówię, że raczej mnie nie da bym strzelić tu, tam gdzie biegnie trochę więcej, a inżynier stoi przed nim tak spokojnie. Bo. No. sumie niech fajnie, ich tam trochę bliżej i... ...to i... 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 lepiej się nie podnosić.

Nie dokładnie no, jakichś, no i wysadzili tu wysoko. Halera. Gdzie mu jest Ej, gdzie mi snipper? Sekundamy. Ok. Ja, tak, musimy granatami zajęciać po prostu. Ponąkami cię granatami, to już... Ale ja chcę jeszcze inaczej. One się tu chowają pod ciężko osłoną. Ostatnio się tak... a snajka, to. Ostatnio, nie poddalasz. Zastrzeli! O, on staje się niewidzialny, ale w strzeli i uwidzialnia się na półtorej sekundy. Ale tak, jak widzicie, jeden sniper potrafi bardzo szybko wyrzucić tutaj gwiazdki. Ja muszę to, to rozkazać, bo jedynka nie jest tak inteligentna. No. A, no, sniper sobie bardzo dobrze radził. Gdy sniper ma trzy gwiazdki, taki tip, tylko trzy. Mnie nie działa. Co mam powiedzieć? Taki tip. Gdy sniper ma trzy gwiazdki. Porusza się dużo szybciej i szybciej się nie się. Za każdym razem muszę kliknąć, naprawdę. żeby zwyczajny do tych najnowszych wersji i... tak. No cóż. Tam snajperowi jak raz atakować, tym, że atakować dużo, to ją wyżyna. Co jest plusem i minusem, bo czasem po prostu strzela wtedy, kiedy nie chce. Coś tu został? Nie. Strzela po prostu wtedy, kiedy <laughs> akurat tego nie potrzebuje, i ginie przez to często. Pracę trzy gwiazdkowych takie debilne rzeczy, co po prostu zachciałoby się strzelić w to drużynie. Muszę włączyć ogień automatyczny. a ten nawet na automacie. O, to jest wiedza czwarta. Ja i teraz dostajemy możliwość uzupełnienia oddziału do tej że oddział się uzupełnia. Jest po prostu trzyosobowy, osobowy nadajmy no tak, wynik. Czyli, koni? Yes, sir. Tak jest. Oczywiście scena jest ocenzurowana, tylko po cholerę. Skoro pokazali, jak wyżednąją całe plutony ludzi, a nie pokażę jak to się dzieje. Ta, my wiemy, że 88, to 85 ciężki działa niemieckie Veloc pans Odkryli to, to po pewnej bitwy nie Sorry. pamiętam, już dokładnie jakiej. Zresztą został podział right, przeciwniczej baterii baterii. Jechał na nich Sherman. To oni i tak nie mieli co robić. To załadowali ten przeciwpancerny pocisk. O nie dobrze pamiętam, czy nawet I Już tak po prostu... nie dokładnie pamiętam wszystko. Już, ile można, nie? Mm, no i po prostu załadowali tym pociskiem i skasowali po prostu no, cały ten. Po prostu na wylot przeszło, wszystko wybuchło. No to ta bateria się utrzymała i zniszczyła cały najazd. Więc Niemcy zaczęli używać po prostu tych dział jako dział z Pelot. A nie, jak dotychczas tylko Pelot. że tak, e, tutaj mam małe ułatwienie, -y, G44, czy 34, G42, to się MG44 czy MG434 MG42, jeszcze inne Różne wersje, jedne są prześwietnicze, na czołgach zamontowane, jedne są ręcznie, jedne są. Zostawione i tak dalej. Co ciekawe, w NG y, na przykład się. Lufa przegrzewała. Tak, Lufa się przegrzewała, nie było żadnego układu chodzenia i Lufę trzeba było wymienić, ale. Gdy już się tego nauczyli, po prostu nie trwało to więcej niż sekundę, jak wymiana Lufy. Nie trwało więcej niż sekundę. Z Amerykanów szkolono, żeby uderzali tylko wtedy, kiedy jest przeładowanie Lufy, ale to jak już tu naprawdę zgrana ten. Zgramy ten team tych CKM, to i tak już nie miało sensu. Ile no bo Sens. Skoro i tak było mniej niż sekundę, to. No Muszę wyjść te bunkry, bo z tych bunkrów będę cały czas wyłazić frajer z.granadierzy. Tak co, granadierzy? Granadierzy, no w pan jest zupełnie co innego. Volks Waltz... z granadierzy są w pan nie. chyba To Jeszcze tu. Mm, o, saperzy! Nie, to są... bo nie tu. Chwila. storm, storm, Szturm... storm szturm, szturm chyba... Grupę. Szturm trufę. Coś takiego. trupa, o! Ja. Przecież to tak dawno nie gram w Company of Heroes, że... ...w roku będzie. To nie jest sposób tylko zapętać, mogę wam wymienić wszystko po prostu, wszystko z tej gry. Każdą jednostkę nazwać po imieniu. Po imieniu nazwać wszystko wam w tej gry. To są chyba Wolci. No właśnie. To są Wolci grana na wieży? O, niestety na nerse, bo miał kara 98. 8. Niestety w tej grze. Broń, która nie jest sama powtarzalna, czyli pistolety maszynowe bądź M1 Grand, które są powtarzalnym karabinem, tak? Niestety nie dawało się go przeładować, chyba o jeden tutaj w niektórych grach, ale tak naprawdę można było po prostu szybko wyciągnąć to magazynek, on wyskakiwał tylko po cichu, bo jak się cały, niestety się takich używali do jakiegoś czasu. Po prostu była. sniper sobie siedzi, strzela niebawem wrogów, a tu za chwilę mu wypada magazynek i jest takie Cing! No, i zostaje wykryte, i cóż, dużo z niego nie zostaje. Co to wygadać. Ale spada szybciej niż tam. nie, może jest jakiś nie? Ciekawe. Hmm, czy mam długich engineersów? Czy mam długich. Nie, tu mam jeden oddział za to piechoty. Też może być. Zajmiemy sobie tylko KMA. Nie jest to wcale mi potrzebne ani wymagane. A Ma oto, tak sobie Ja. Tak, te okopy są przydatne, bo przy zielonej osłonie dużo ciężej. prostu osaczyć tę drużynę. A osaczenie, tak jak. No, osaczenie jest ciężkie, ale jak są żółto, to. to... Jeszcze mogą się ruszyć do przodu z dziwnego. A jak są osaczeni, to na glebę i siedzieć tam. Jak się wychylić, to możliwe. Chyba. ja, teraz tutaj napadam te działo, na pastobą. Przejęcie tego dzieła jest złym pomysłem, ale niestety takie zadanie. Bo przejęcie tego dzieła zajmuje nam właśnie 11 punktów I nie można potem... no cóż. Aha, mogę tym działem zneutralizować te działa. Jeszcze raz tak zrobię. Zwykle ja podchodzę po prostu takim oddziałem, wyżieram z pogoku i rzucam dynamity. Ale... O kurczę, nie rozwaliłem bunkrów. No ja, dobrze i tak za nią się nie dostawi. Nic. Po prostu możesz wykonać ostatnie zadanie. Ale tak akurat nie ważne. Po prostu można tam rzucić i ładunkiem albo nawet coś ósemki rozwalić. Cokolwiek. Dobra, no i muszę complete. No to cóż, jeszcze się pokażę ekran hmm, skończonej misji, tak, niestety nie zniszczyłem trzech tych bunkrów, bo trzeci sobie stał, tu zaraz może w rogu zobaczycie, nie, nie zobaczycie, za wąskie, chociaż, nie, nie zobaczycie, ok. tam sobie wstał w rogu tutaj bunkier i niestety zapominam się, bo to, jest, to, nie, to, to nie jest ten najnowszy dodatek, to jest jedynka, tutaj jednostki nie mają automatycznego strzału chyba, bo normalnie jakby taki bunkier sobie stał, czy takie działa, to automatycznie to, to mi się wszystko odezwało. Tak to musiało wszystko mówić dobrze. To co tu dużo gadać? Bo to do widzenia, żegnam się z wami, tu Viterman i Kompanów Heroes.